I witam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks. Dzień dobry krypto. Dzisiaj mam wiadomości na 13 stycznia 2021 roku. To nie jest piątek, także zabobony odkładamy na bok. Pod drabiną można przechodzić. Można też wieszać pranie. <laughs> Nie, to było chyba sylwestrowe. Przejdźmy do wiadomości, zobaczmy, co tutaj się dzieje, a więc CoinGecko, Bitcoin 34 826 dolarów. W ostatnich 24 godzinach 2% w górę. Projekty, które sobie najlepiej poradziły, to jest Nano 35,7, Sushi 24,9 i Maker 24,7. Projekty, które sobie gorzej poradziły, to jest Terra, Dolar minus 4%, Icon minus 3,3 i Dekret, bo Dekret, jak to niektórzy wołają, minus 3,1%. Gary Gensler, znający się na kryptowalutach, zostanie mianowany nowym przewodniczącym SEC, w Today czytamy. Może to być nie do końca dobra wiadomość dla Ripple, ale najpierw porozmawiajmy o tym dlaczego. Jeżeli prezydent elekt Joe Biden zostanie zaprzysiężony, już tutaj wyznacza Gary'ego Genslera nowym przewodniczącym amerykańskiej Komisji Papierów Wartościowych i Giełd SEC. Wynika z raportu Reutera. Zastąpi pełniącego obowiązki przewodniczącego SEC Eladana Roismana. Wcześniej Gensler był przewodniczącym CFTC, został wyznaczony na szefa zespołu do spraw zmiany polityki finansowej Bidena w listopadzie. Będzie przewodniczył też walce z SEC z firmą Blockchain Ripple. To jest zła wiadomość, jak tutaj czytamy w tym artykule. Dla firmy z San Francisco. Polega na tym, że Gensler uważa, że istnieje mocna argumentacja za zaklasyfikowaniem XRP jako zabezpieczenia, czyli securities, zgodnie z jego przemówieniem na konferencji MIT w 2018 roku. Ripple robi dużo, aby zwiększyć wartość XRP, czyli wtedy już tak uważał na tej konferencji, czyli bardzo dużo mówił o wartości ceny i zwrotu pewnie z inwestycji na takiej zasadzie. Także zobaczymy, czy on faktycznie zostanie tutaj wybrany i czy faktycznie nie zmieni stanowiska do Ripple w trwającej sprawie. News BTC mówi o Daily MACD, który zmienia kolor na czerwony po raz pierwszy od wyjścia poza 20 tysięcy dolarów na wykresie, czyli czy to by miało oznaczać spadki, to nas pewnie najbardziej interesuje. Krótkoterminowy trend okazuje się niedźwiedzi, ale tygodniowe i miesięczne tempo utrzymuje się. MACD jest to wskaźnik, narzędzie do pomiaru pędu tendencji podążania składającej się z dwóch średnich ruchomych, które zbiegają się i rozchodzą. Ze względu na sposób działania jest często pomijany przez analityków jako wskaźnik opóźniony, czyli mamy tutaj zejście na MACD tych dwóch linii. Widzieliśmy, że byliśmy na zielonym, teraz przechodzimy na czerwone i pewnie będzie poniżej, o ile oczywiście będzie. Histogram MACD Bitcoina, który dopiero teraz zmienia się w niedźwiedzie po sprzedaży prawie 10 tysięcy dolarów, pokazuje to opóźnienie, czyli Nie mówiło nam to tydzień wcześniej, żeby sprzedawać bitcoina, tylko teraz nam to mówi, bo jest opóźniony, tak? Więc czy dalsze będą tutaj spadki? Wszystko zależy od tego, jak dokładnie, czy ten wykres jest, czy będziemy mieć dodruk Tethera tak samo, pamiętajmy o tym. A ponieważ MACD koncentruje się na pędzie i ostatnio został tak wysoki, ostateczna korekta będzie miała większą wagę. Histogram, który zmienia kolor z czerwonych w dziennych ramach czasowych, może rozciągać się na kolejne dni, chyba że byki mogą odskoczyć od dwóch średnich kroczących na chwilę. Należy jednak zauważyć, że podobnie jak w przypadku każdego wskaźnika analizy technicznej, większą wagę przywiązuje się do wyższych ram czasowych, a w tygodniowych i miesięcznych ramach czasowych, które liczą się najbardziej, dynamika nadal ogólnie rośnie, czyli to jest tylko dzienna, krótkoterminowa w porównaniu do tygodniowych na przykład. Także może nie musimy się o nic tutaj martwić. W BeInCrypto przeczytamy o niemieckich władzach, które przejmują Darknet, czyli największy w Europie darknetowy rynek narkotyków został usunięty przez te władze. Europol uznał to operację za zwycięstwo w walce z nowym wymiarem cyberprzestępczości. Bitcoin jest kojarzony z nielegalnymi rynkami, jednak nie jest tak anonimowy jak gotówka w dolarze. Operacja Darknet obejmowała organy ścigania z Niemiec, Austrii, Danii, Mołdawii, Wielkiej Brytanii, Stanów Zjednoczonych i była wspierana przez Europol. Dark Market rzekomo pozwalał użytkownikom na handel kilkoma nielegalnymi przedmiotami, w tym narkotykami, fałszywymi pieniędzmi, skradzionymi danymi kart kredytowych i debetowych oraz złośliwym oprogramowaniem komputerowym. Rynek miał prawie 500 tysięcy regularnych użytkowników i ponad 2400 aktywnych sprzedawców. Użytkownicy i sprzedawcy rzekomo kupowali i sprzedawali nielegalne produkty za pomocą kryptowalut, osiągając ponad 320 tysięcy transakcji. Płatność obejmowała ponad 4650 bitcoinów i 12 800 monero. W obecnych wycenach stanowi to ponad 170 milionów dolarów. Funkcjonariusze wydziału zlokalizowali również i wyłączyli oraz przejęli serwery serwisu, których był ponad 20 ich w Mołdawii, na Ukrainie. Istnieje nadzieja, że analizy kryminalistyczne danych przechowywanych na tych serwerach doprowadzą do odkrycia i rozbicia większej sieci przestępczej. Więc widzimy, że tutaj jest kolejna wygrana Europolu i różnych tutaj krajów, które uczestniczyły w tym, ale pamiętajmy, że jeden tutaj jest zamykany, trzy powstają. No przynajmniej taka gdzieś tutaj statystyka jest i no zobaczymy, jak oni będą sobie radzić w dłuższej perspektywie. Na pewno Bitcoin nie jest dobrym wyborem przez osoby, które chcą kupować cokolwiek na tych marketach. Jeżeli chodzi o statystyki Bitcoina na Twitterze i Google, wskazują na detaliczną euforię. Wzmianki na Twitterze o Bitcoinie przekroczyły najwyższe poziomy z 2017 roku, a wyszukiwania Google dla hasła Bitcoin osiągnęły najwyższy poziom od 3 lat. Więc tutaj mamy statystyki z Twittera. Niżej sprawdzaliśmy ostatnio też Bitcoina, o ile pamiętacie, też widzieliśmy to i dzisiaj mamy nawet o tym informację. Przekonujące dowody pokazują, że wzrost Bitcoina był napędzany przez pieniądze instytucjonalne. Niedawny wzrost altcoinów sugeruje jednak, że inwestorzy detaliczni są nadal zainteresowani altcoinami. Co więcej, w ostatnich tygodniach wolumen obrotu instrumentami pochodnymi również osiągnął nowy rekord 1,43 Biliona dolarów. Detaliczne FOMO było również widoczne na partnerskiej giełdzie kryptowalutowej PayPal itBit, która odnotowała wzrost wolumenu od czasu, gdy PayPal umożliwił kupowanie i sprzedaż kryptowalut na swojej platformie. A wczoraj platforma zanotowała swój najwyższy dzienny wolumen w wysokości 241 milionów dolarów, pomimo faktu, że BTC wczoraj odnotowało spadek do ceny 30 tysięcy dolarów. Czyli widzimy, że pomału ulica zaczyna się budzić praktycznie. Jeżeli to będzie następować w takim tempie, no to kto wie, czy faktycznie nie dojdziemy nawet tutaj na Google Trends do setki z 2017 roku. Na razie jeszcze nam troszeczkę brakuje. Mark Cuban tym razem wypowiada się na temat Ethereum. Tym razem gwiazda Shark Tank wycelowała w wygórowane opłaty Ethereum, zauważając, że koszt przeniesienia Ethereum do protokołu pożyczkowego DeFi Aave jest szalenie drogi, jednocześnie przewidując, że opcje inne niż kryptograficzne mogą zastąpić w ostatnim tweetie. Nie wydaje mi się, żeby ludzie zdawali sobie sprawę, że próbują testować i używać tego wszystkiego od lat, ale mówi o tym, że jeżeli te ceny nadal będą się tak utrzymywać, albo nie będzie to zmienione, może ten system się zawalić, jeśli się załamie tylko jeden element. Pamiętaj, tylko dzięki DeFi, mówi, jak w przypadku wszystkich pochodnych, ryzyko nigdy nie pochodzi z systemu. Jeden segment się zawala, a wszystkim grozi zagrożenie. Pomimo tego uważa, że Bitcoin i Ethereum przetrwa te najgorsze czasy i porównywał to ostatnio do bańki dotcomów, to już wiemy, to już czytaliśmy na ostatniej audycji, jeżeli chodzi o inne kryptowaluty. 99% to będą tak jak pets.com na przykład, tak, które było już warte 11 dolarów w 2000 roku, a potem spadło do 4, 3, 2 i do zera. Te inne kryptowaluty takie mogą być, a my szukamy tych perełek tutaj w tym świecie, które zostaną, takie jak Amazon, Google i inne firmy z dawien dawna. BeInCrypto, ta historia pewnie nie zakończyła się sukcesem jak o tej, której mówiliśmy wcześniej. Na poprzednich audycjach była jedna historia kolegi, którego udało się odblokować, chyba tam było 4 miliony dolarów w bitcoinach. Ta historia nie jest jeszcze zakończona, ale jest też prawie że tragiczna w skutkach, bo były dyrektor Ripple stracił ponad 7000 bitcoinów. Mówi, że zepsuło to jego upodobanie do całkowicie bezbankowego systemu. Uważa się, że 20% bitcoinów jest już straconych na zawsze. Także no tutaj się z tym zgadzamy. Ale posłuchajmy tej historii. Programista, który mieszka w San Francisco, nie może spać w nocy, zamartwiając się pomimo otrzymanych w 2012 roku tokenów XRP o nieznanej wartości. A więc pan Thomas, który miał klucze prywatne do swojego portfela Bitcoin, są zamknięte na twardym dysku Iron Key, nie może sobie przypomnieć po prostu hasła. Specjalny dysk zewnętrzny Iron Key jest chroniony hasłem i automatycznie blokuje użytkownika po 10 próbach, szyfrując przechowywane w nim dane na zawsze. A pan Thomas wykorzystał 8 prób z jego najczęściej używanymi hasłami i zostały mu tylko dwie. Wyobraźcie sobie, <laughs> jaka to musi być katorga. Niestety programista, który obecnie mieszka w Kalifornii, zgubił kartkę papieru, na której zapisał swoje hasła, tak? Także to chyba nie jest jedno hasło, tylko pewnie 12 seedów lub inne. No i Tutaj wyraża swoje zdanie na ten temat, że nie do końca zgadza się teraz po takiej historii z taką metodą przechowywania wartości na kryptowaluty. Niestety na jego nieszczęście jest ten portfel prawie niemożliwy do zhakowania, chyba że się pojawi jakiś kwantowy komputer w przyszłości. Uważa się, że 20% istniejących obecnie bitcoinów jest niedostępnych, albo klucze prywatne zaginęły na zawsze, albo znajdują się w portfelach, które nigdy nie zostały dotknięte i mogą w rzeczywistości należeć do samego Satoshi Nakamoto. Innym takim przypadkiem jest Gabriel Abed, przedsiębiorca z Barbadosu. Pan Abed stracił około 800 bitcoinów, gdy jego kolega sformatował komputer, na którym przechowywano jego klucze prywatne. Na szczęście dla niego był to tylko niewielki ułamek posiadanych bitcoinów, a niedawno kupił nieruchomość nad oceanem za 25 milionów dolarów. Także widzimy, że no, ta osoba na biednego nie trafiła, ale Thomas, można powiedzieć, no też ma nieznaną ilość w XRP, nie wiemy ile, ale jeżeli byś dołożyć do tego te 7000 bitcoinów, z drugiej strony wiemy, co Satoshi mówił, jeżeli znamy cytaty Satoshiego, to wiemy, jak on by się odezwał do tej sprawy, że każda strata jednej osoby czyni innych bogatszymi, tak? <laughs> Te cytaty oczywiście znajdziecie w Satoshim albo w książce, ale to jest racja. No, wóz albo przewóz, albo wchodzimy w jakieś pośrednie teraz już rzeczy, albo zapamiętujemy po prostu hasło, tak? Bierzemy pełną odpowiedzialność w tym przypadku. No życzmy mu szczęścia, że te dwie ostatnie próby wyjdą na plus. Jeżeli się przeniesiemy na sprawę Craiga Wrighta, razem tutaj z Irą Kleiman, bratem Dave'a Kleimana, wiemy, że tam rozchodzi się o ponad 1,1 miliona bitcoinów, o ile ma te bitcoiny Craig Wright, to tutaj dojdzie do mediacji. Ostatnio mieliśmy informację o tym, że dopiero w czerwcu czy w lipcu, chyba w czerwcu mówiliśmy, będzie przesunięta kolejna sprawa, ale pojawia się tutaj dokument mediacji pomiędzy stronami. Także nie wiemy, czy coś się zmieniło, o czymś nie wiemy, że 3 lutego 2021 roku w sprawie Craiga Wrighta i oczywiście Iry Kleiman dojdzie do porozumienia jakiegoś lub nie. Po prostu będzie ta sprawa kontynuowana. Także nie wiem, czy tu jakieś dowody nowe wyszły, bo wiemy, że z Peterem McCormackiem zaraz wydarzy się tak, że Craig Wright wygra tą sprawę, bo z tego co wiemy też szuka mediacji już lub zadośćuczynienia od strony Petera McCormacka. Z drugiej strony Hodlonaut też ostatnio się przyznał na Twitterze, że nadal ta sprawa trwa w tych krajach skandynawskich. Nigdy nie pamiętam, gdzie ten Hodlonaut mieszka, ale tam jeszcze ta sprawa trwa pomiędzy Craigiem Wrightem i Hodlonautem o zniesławienie. Z Peterem McCormackiem wiemy, że Bitfinex i Tether odpuścił tej sprawie, nie wiemy też dlaczego. No i teraz nie wiemy też dlaczego dojdzie do mediacji pomiędzy tymi dwiema stronami. Czy Craig Wright ma klucze nagle, czy nie? Tego nie wiemy. Dowiemy się po 3 lutym, czy doszli do konsensusu, czy spotkamy się w tej sprawie w czerwcu. Płatności kryptograficznej projekt portfela Tenex zostaje zamknięty.
Także TenX to jest portfel kryptowalut i projekt płatności, który zebrał 80 milionów dolarów w 2017 roku. Ogłosił dzisiaj, że zaprzestanie świadczenia usług i zostanie zamknięty. Nowe rejestracje i depozyty zostały wyłączone, a zespół TenX mówi użytkownikom, aby jak najszybciej wypłacili swoje środki z portfela TenX. Więc tak naprawdę nie wiemy, dlaczego się zamykają. Pamiętam 2018-2019 rok, jak TenX gdzieś tam koło Trona lata bardzo często i innych projektów, że karta kolejna będzie wprowadzona i na takiej zasadzie będą działały te płatności. Ale po zebraniu 80 milionów dolarów w 2017 roku czasami niektórzy deweloperzy i członkowie projektów zaczynają mieć zachwiane wizje lub zamykają się. Tak jak na przykład TenX. Brian Brooks, crypto-friendly, jak tutaj jest napisane, czyli przyjazny regulator kryptowalut, oczekuje się, że ustąpi w tym tygodniu. Także na razie to jest oczekuje się, nie wiemy, czy to nastąpi, ale pełniący obowiązki szefa OCC podobno zakończy swoją krótką kadencję kierowania Federalnym Organem Nadzoru Bankowego do końca tego tygodnia. Brooks, były radca prawny w Coinbase, podczas swojej krótkiej kadencji wywarł duży wpływ na podejście OCC do kryptowalut. Podczas jego kadencji OCC opublikowało kilka listów interpretacyjnych lub wydało oświadczenia, w których ogłosiło, że banki mogą świadczyć usługi na rzecz emitentów stablecoinów, współpracować z depozytariuszami kryptowalut i przeprowadzać płatności za pomocą stablecoinów i obsługiwać węzły w sieciach blockchain. Prawdopodobnie jego najbardziej dalekosiężny wpływ na wywarł nacisk na startupy fintech, takie jak firmy kryptograficzne, w celu zabezpieczenia krajowych kart bankowych, umożliwiając im działanie w całym kraju bez konieczności ubiegania się o licencję, przekazując pieniądze w każdym stanie. Więc przyjazny dla kryptowalut regulator spotkał się z reakcją członków kongresu, w których 6 napisało list otwarty po wyborach, prosząc Brooksa o skupienie się na pomocy gospodarczej podczas pandemii COVID-19, a nie na regulacjach dotyczących kryptowalut. A on tutaj zrobił wiele, można powiedzieć, dla krypto. Brooks był zwolennikiem cyfrowego dolara i szerszej przestrzeni kryptowalut i porównał zdecentralizowane finanse DeFi do samojezdnych samochodów w opinii opublikowanej we wtorek rano Financial Times. Te samoczynne banki, jak ujął Brooks, mogą algorytmicznie tworzyć stopy procentowe na rynku pieniężnym, zastępując ludzkie komitety i mogą umożliwiać transakcje bez brokerów. Mogą również zwiększać ryzyko płynności lub powodować zmienność aktywów. Opowiadał się za krajowym podejściem regulacyjnym, a nie za mozaikowym podejściem do poszczególnych stanów, chociaż zauważył, że kongres może być zmuszony do aktualizacji ustawodawstwa, aby w pełni umożliwić OCC nadzorowanie wzrostu tego sektora. Czyli tutaj ta osoba wprowadziła ujednolicenie, to czego się oczekuje od kraju, powiedzmy, czy stanów, żeby we wszystkich stanach korzystano z jednego prawa, tak? I wtedy te wszystkie firmy kryptograficzne nie muszą po stanie latać każdym i Starać się o licencję przynajmniej. Emitent Tether może zostać poddany audytowi w 2021 roku. W podcaście prowadzonym przez Petera McCormacka, Stuarta Hognera, radcę prawnego Bitfinex, wymianę ściśle związanej z Tether Limited ujawnił, że oficjalny emitent stablecoina Tether Limited może zostać poddany audytowi już niedługo, w 2021 roku, jak tylko upadnie. <laughs> To był mój żart na końcu. Oczywiście. Będzie mógł. Zawsze przeczulam nad takimi słowami. Będzie mógł. Cardano. W końcu wprowadzimy. Będziemy mogli mieć. Ja chyba zrobię audycję osobną. Zobaczymy, czy będę miał czasu, bo akurat ktoś tutaj zrobił transkrypt z tej rozmowy pomiędzy Peterem McCormackiem, Stuartem Hognerem i właśnie Paolo Ardoino i tam odpowiedział na te wszystkie pytania. Wiem, że to jest gorący temat, więc może zrobię tę audycję jeszcze na szybko, jak tutaj będę miał czas. Transkrypt z tej rozmowy i drugą stronę potu, co ona o tym myśli na temat tych wszystkich wypowiedzi. Czy faktycznie jest to usatysfakcjonująca odpowiedź o tych wszystkich rzeczach, które się dzieją w Tetherze. A my przejdźmy do kolejnego artykułu. Fundusze inwestycyjne w kryptowaluty widzą spadki inwestycji na początku tego roku. A więc w poniedziałek 11 stycznia dane z firmy CoinShares zarządzającej aktywami kryptograficznymi pokazują, że napływ inwestycji do kryptowaluty zmniejszył się w pierwszym tygodniu stycznia 2021. Kwota zainwestowana przez inwestorów w pierwszym tygodniu wyniosła około 29 milionów dolarów. Liczba ta gwałtownie spada w porównaniu z rekordem ustanowionym w tygodniu poprzedzającym Bożym Narodzenie. W tym czasie napływ inwestycji w kryptowalutę zanotował 1 miliard ponad dolarów, 1,1. To mamy 29 w pierwszym tygodniu, także no, duża różnica, dlatego pewnie Grayscale otwiera swoje wrota do nowych firm, które chciałyby zakupić bitcoiny. Podczas gdy w pierwszym tygodniu stycznia odnotowano spadek inwestycji w kryptowaluty, łączne aktywa w zarządzaniu osiągnęły rekordowy poziom na poziomie 34 miliardów dolarów. Od 8 stycznia liczba ta stanowi poprawę w stosunku do rekordu z 2019, który wyniósł 2 miliardy dolarów. Mówiąc o ostatnim spadku cen bitcoina, Edward Moya, starszy analityk rynkowy w nowojorskim oddziale firmy handlującej na rynku Forex, powiedział: niedźwiedzie spadki i nadmierna zmienność to potężne czynniki, które odstraszają niewtajemniczonych, ale jesteśmy zainicjowani i chcielibyśmy zwrócić uwagę, że można było się tego spodziewać i że już w zeszłym tygodniu widzieliśmy prawie 20% spadek. Więc na razie mamy mniejsze zainteresowanie instytucjami. Może teraz właśnie będzie czas na ulicę, kto wie, a może po prostu niektórzy biorą już swoje profity. Giełda o nazwie Huobi dodaje do swojej platformy możliwość wpłaty rosyjskiego rubla, umożliwiając użytkownikom wpłacanie i wypłacanie rosyjskiej waluty fiducjarnej na swojej platformie. Nowa funkcja umożliwia użytkownikom kupowanie popularnych kryptowalut, takich jak Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Tether, EOS, Bitcoin Cash, Ethereum Classic, BSV, Dash i innych. Mamy kolejną giełdę, która dołącza do Uphold i też czeka na wyniki związane z XRP. GateHub dołączył właśnie ostatecznie.
XRP znalazł sojuszników, już dwóch, także tak powinny wyglądać chyba inne giełdy. Dopóty nie ma tak naprawdę, no ale z drugiej strony dobra. Mamy już pozwy na Coinbase, także może bezpieczniej jest, ale nie wszyscy. GateHub twierdzi, że XRP jest tokenem użytkowym, tak jak w Wielkiej Brytanii, a sama wymiana nie była świadkiem żadnego niewłaściwego zachowania po stronie Ripple. Jeśli jednak dyrektorzy Ripple rzeczywiście oszukali inwestorów, powinni zwrócić swoje zyski. No i na początku tego miesiąca Uphold podobną decyzję podjął. TomoChain, środowisko inteligentnych kontraktów zbudowane wokół maszyny wirtualnej Ethereum, podzieliło się datą aktualizacji Zorro i ujawniło jej najważniejsze punkty. Czym jest ta aktualizacja? Nowa aktualizacja będzie obejmować najnowszą wersję Solidity, specyficznego dla Ethereum języka programowania do tworzenia inteligentnych kontraktów. Dzięki tej nowości inżynierowie oprogramowania z łatwością będą wdrażać zdecentralizowane aplikacje dApps z innych łańcuchów kompatybilnych z EVM. Wszyscy operatorzy węzłów są zobowiązani do aktualizacji oprogramowania sieciowego przed 22 stycznia, ponieważ starsze wersje nie będą działać poprawnie. Założyciel i dyrektor generalny TomoChain Long Vuong podkreślił znaczenie nadchodzącej aktualizacji. Jestem przekonany, że nowe funkcje i funkcjonalności, które zapewnią, będą mile widziane przez społeczność. Czyli dzięki tej funkcjonalności będą mogli działać na dużą skalę. Ułatwienie programistom budowania na TomoChain poprzez aktualizację jego EVM jest kluczowym krokiem w realizacji tego celu. Przyjazny dla Ripple Temenos, który tworzy oprogramowanie dla banków, został wybrany przez Commercia Bank, jeden z największych banków w Czechach, aby pomóc mu przejść cyfrową transformację i zapewnić przyszłą ekspansję biznesową. Bank należy również do Societe Generale. Wiadomość została podana przez Business Wire. Bank siedzibą w Czechach ma współpracować z Temenos i wykorzystać swoje rozwiązanie do unowocześnienia sektora korporacyjnego i detalicznego, działalności bankowej. No i tutaj mamy powiązanie z Ripple, a bardziej tylko informację, że jest przyjazny Ripple, ale Temenos pomoże bankowi m.in. uprościć jego systemy informatyczne i skonsolidować je na platformie Temenos Transact, tak aby bank mógł szybciej wprowadzić nowe produkty na rynek. Poza tym Temenos zapewni podstawy przyszłego rozwoju, wzrostu biznesowego banku, a także zintegruje nowe usługi i poprawi jakość obsługi klienta. Bardzo ogólnikowo, <laughs> ale przynajmniej wiemy, że Temenos faktycznie został wybrany. No a Societe Generale jest o wiele większą tutaj rybą do zdobycia. Ten bank jest po prostu pod nimi. Cointelegraph: Visa rezygnuje jednak z przejęcia Plaid za 5,3 miliarda dolarów w obliczu pozwu DOJ z zakresu prawa konkurencji. Także DOJ nie pozwolił Visie przejąć Plaid. Pamiętamy, że to była gruba informacja na temat tego.
Departament Sprawiedliwości Stanów Zjednoczonych odniósł zwycięstwo w poważnej sprawie dotyczącej przejęcia technologii fintech, która mogła przygotować grunt pod szereg egzekwowania przepisów antymonopolowych. We wtorek Departament Sprawiedliwości ogłosił, że Visa i Plaid ogłosiły rezygnację z planowanej fuzji. Pierwotnie ogłoszono prawie dokładnie rok temu. Visa planowała zapłacić 5,3 miliarda dolarów za nowatorską firmę technologiczną. Po prostu chodziło o to, żeby konkurencja nadal była. Przy większej konkurencji konsumenci mogą oczekiwać niższych cen i lepszych usług. Ogólnie rzecz biorąc, technologia była w centrum burzliwych debat na temat naruszeń przepisów antymonopolowych. Na krótko przed wniesieniem sprawy przeciwko Visa, Departament Sprawiedliwości wniósł przeciwko Google pozew antymonopolowy. Tymczasem Federalna Komisja Handlu pozywa Facebooka. Tam się dzieje. I na koniec wracamy jeszcze do Ripple. Ujawnia popchnięcie, można powiedzieć, technologii, która mogłaby pomóc bankom centralnym. Dlaczego? Bo firma zajmująca się płatnościami transzagranicznymi Ripple chce zatrudnić trzech menadżerów do spraw technicznych w banku centralnego, po jednym dla każdego z jej biur w San Francisco, Nowym Jorku i Londynie. Ktokolwiek obsadzi te nowe stanowiska, będzie miał za zadanie zaprojektowanie i wdrożenie projektów cyfrowej waluty banku centralnego. Ripple zauważa, że banki mogą emitować stablecoiny w XRP Ledger i stworzony do płatności XRPL może być również używany do wspierania emisji stablecoinów za pomocą unikalnej zamienialnej funkcji tokena o nazwie Issued Currencies, a wyemitowane waluty zostały zaprojektowane jako idealna platforma stablecoin zapewniająca proste, ale bogate funkcje zarządzania dla emitenta, które ułatwiają tworzenie, wydawanie i zarządzanie dowolnymi aktywami, w tym stablecoinami. Także tutaj tak to się rozgrywa. Ok, przejdźmy na polskich youtuberów. Piotr Misiurek, kryzys 2021. Czego się spodziewać? Gdzie będą? Zobaczmy co. Okazje, jak ochronić swój majątek. Debata. Dalej jest Max Satoshi, Bitcoin leci na all time high, czy korekta? Tether dodrukował 2 miliardy w 7 dni, Bakkt, rynek krypto 3 tryliony w 2025. Jurek S. Analiza, analiza techniczna 12 stycznia 2021, BSV, BTC, złoto, BTCD, Alibaba, Cormay, Columbus, Gaprom, Jarząbek, Wielki Wyścig 2021, Polkadot, Kosmos, Ethereum. Dalej przejdźmy do kryptoraportu, jak zacząć inwestowanie w Bitcoin i kryptowaluty. Odcinek pierwszy, 3, 2, 1 krypto, BTC okiem nowego inwestora. Trzy opcje wzrostu i potencjał altów na Mission, Moon Mission bardziej. <laughs> I do tego mamy pieniądz cyfrowy. I jeszcze coś dodał? No jeszcze nie. Pewnie w tym samym momencie. Phil Konieczny, Bitcoin 2021, czy jest już za późno, by go kupić? Na poziomie 35 tysięcy. FX Mac, konwersja słońca na pieniądze. Uczmy się, wiecznie żyć nie będą. BitBay Polska, BitBay Pro macie też tutaj. I przejdźmy do komentarzy. Fajnie jeszcze jakby ten dołek na 40 tysięcy był po 85% spadku, czyli pewnie z 200 tysięcy około. Ida Dymowska, no miałem nadzieję, że powie coś bardziej konkretnego. <laughs> 40 tysięcy, no.
Można powiedzieć, że jest konkret, jeżeli miałaby to być najniższa cena. Kieratu, Feniks, słuchałbym ciebie z zaciekawieniem, nawet jakbyś czytał instrukcję obsługi pralki. <laughs> O ja, to pewnie dlatego mnie słuchacie, bo jeżeli pralkę tutaj macie, a z drugiej strony muszę chyba zacząć z takiej strony robić tutaj różne menu, <laughs> czytanie spisu treści, jak złożyć mebel z Ikei. <laughs> Tam Feniks nagrał. Nie, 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 tak nie będzie, ale dzięki, mimo tego, że już pomału wracam z głosem. Dzięki, dzięki Skieratu za to. Także jak dodam, że Bitcoin idzie do zera, audycję nikt nie będzie wkurzony, bo tacy też będą słuchali. Dalej mamy Stefan Padło, wszystko ładnie, pięknie, tylko jeśli się zapcha, a opłaty skoczyły już całkiem znacznie, to nic nie pomoże. On tutaj nie zajmuje się, Stefan Padło, tym, on się nie zajmuje Tetherem, czy może się wydarzyć, czy nie, jego to nie interesuje. On się zajmuje czysto i wyłącznie wykresem. Tylko i wyłącznie. Jeżeli coś zacznie się dziać fundamentalnego, no to można powiedzieć, że może nie mieć racji, tak? Bo tego nie przewidział. Więc tu masz rację, że sieć może się zapchać, ceny mogą być wyższe, Ethereum za 2000, nikt nie mówi o jakiej cenie będzie za transakcję wtedy, tak? Czy za 3000 przy takich opłatach. Też tego nikt nie wie, więc to wszystko może się wydarzyć. On patrzy tylko czysto na wykres. Jeżeli ten wykres wejdzie, jego przypuszczenia i historia się powtórzy, no to wtedy ma rację. Jeżeli nie, to może nie mieć. Arkadiusz Kwiecień, pamiętam jak mówił, że może się założyć o 1 milion dolarów, że halving nie wpłynie na cenę, a tutaj no proszę. Ale filmik dobry. No i dzięki i 2626 Hunter. Ja tego pana chyba widziałem gdzieś na czacie. A, czekajcie, gdzie ja go widziałem na czacie? U Arkadiusza Kalbarczyka i innych gdzieś tutaj różnych. Często się udziela, także dobra. 28 600 w piątek, sprawdzamy w piątek Huntera, czy faktycznie zejdziemy jeszcze niżej. Jeżeli to MACD wejdzie, możesz mieć rację na kolejne spadki. No i mamy wszystko. Mamy wszystko. Życzę Wam wspaniałego dnia. No i pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.